Majdanek, Bełżec, Sobibór. To trzy dawne obozy. Świadectwa niewyobrażalnego okrucieństwa, do którego doprowadziły nienawiść i uprzedzenia.
To setki tysięcy indywidualnych losów ofiar.
To przedmioty.
To przedmioty.
Echa historii, które po sobie zostawili. To głosy ocalałych. Ocalałych. To trzy miejsca pamięci.
To trzy miejsca pamięci.
Trzy monumentalne upamiętnienia.
Ale jedno muzeum.
No muzeum.
Tworzymy je, by zachować pamięć, przekazać historię. Kontynuujemy misję ocalałych.
Kontynuujemy misję ocalałych.
Nie przestajemy badać, zgłębiać, nadawać
Nie przestajemy badać, zgłębiać.
Nadawać sens.
sens, dokumentować i opowiadać. Pomagamy zrozumieć. Zostawiamy przestrzeń do refleksji,
Szukamy języka i narzędzi.
odpowiadających stale zmieniającej się rzeczywistości. Działamy
Działamy
Działamy razem.
razem,
razem.
by tragiczna przeszłość nie stała się teraźniejszością żadnego z przyszłych pokoleń.